Jakie słodkie.
Hej, Nick! Dzień nowego fona!
Dzień nowego fona!
Lepiej używać jednorazówek, debilu.
Cały dziad znika z radaru i już go nie ma.
Opiekuj się nią dobrze.
Co tam, Zdziro? O, ty nie jesteś Leo.
Zabawne. Napisz mu wołami pomoc dla ofiar huraganu.
O, był kolejny huragan?
Aha, najpewniej. Nie śledzisz Alagora na Twitterze?
O fuj, nie.
Matka Ziemia się gotuje!
Ma rację, potworny upał. Siri, znajdź ruchalną magmę w pobliżu.
Czy masz na myśli jadalną smegmę?
Nie, ale oznacz to gwiazdką.
Słonko, musimy też znaleźć kogoś dla ciebie. Może któryś z tych cateringowców unika. Mam się umówić z Shopem.
A, myślałam, że to były małe niedźwiadki.
Nerdem.
Nie, w zasadzie to jestem bardziej jakby chłopcem z wielkim fiutem.
Ach tak, chętnie mu pstryknę fotkę, jestem fotografką.
Pstryknąć fotkę mojego fiuta?
Tak.
Połóż obok M&M'sa, żeby była skala.
Może nie teraz, bo muszę iść na lekcję.
Wyjmuj ptaszka.
Hej,
Ampi. O ile mi wiadomo, sytuację z humusem na bieliźnie zarejestrowała ukryta kamerka rodzicielska.
Wiedziałam, że ten miś jest jebanym kapusiem!
Strasznie się wkurzyłem, że Gordy wciąż chuj wie o swojej seksualności.
Ale czemu tak ci zależy, żeby się określił?
Bo to zwyczajnie nie zaspokaja oczekiwań widzów. Oczekujemy odpowiedzi.
No ale co to za wielka filozofia? Albo jesteś hetero, albo homosiem.
I tu się bardzo mylisz, Duke'u. Ludzie brali mnie za geja, a ja byłem biseksualny.
A teraz jeszcze milion różnych innych kategorii. Weź tu kurwa nadąż.
Przepraszam.
Wreszcie, wciąż mamy jeszcze masę fantastycznych zagajeń. Co powiecie na to? Gdybyś wiedziała, że twoje dziecko urodzi się upośledzone, wybrałabyś aborcję czy donosiła ciążę? Sayonara!
Nara, szmato.
Spójrz na ten liść. Przyroda jest sexy. Co byś chciała, skarbie? Kupię ci coś ładnego. O kurwa, jest w środku we mnie. Do zobaczenia za kilka godzin, skarbie. Ci chłopie, z tym światłem to będzie problem. Lepsze by były kibelki w Taco Bell. O zachodzie słońca.
Skórki.
Nie wyłączyłeś sprzętu.
Co? Jasne, że tak.
Nie, jest włączone zielone światełko.
A nie, ekran się świeci. Czekaj, co ja kliknąłem? No wiem, ale zamknąłem okno. A nie, jest na pasku.
Wciąż mryga, musisz nie, czekaj, kliknij tam.
Hej, ludziska, czekajcie, ludziska.
Co ty się tak...
Gdzie do kurwy? Okej, ustawienia?
Odłóż to gówno, wtyczkę wyjmij, kurwa!
A co? Jaja se pan robisz? Nie pozwolę się tak wydymać!
Wariatka ma moją pałkę!
Zrobię ci z mózgu papkę i wychłepczę przez słomkę twoje myśli!
Kanadyjską minutę. Wszystko się zmieniło.
Niech cię szlag, Gordy! Chcesz rzucić robotę, żeby zostać magikiem i zostawiasz mnie, żeby eksplorować własną seksualność. Kompletnie cię odwaliło! Ale dobrze, rób sobie co chcesz, nie wnikam.
Dobrze, od tego nowego update'u dostałem raka baterii.
Fuj.
Bym powiedzieć.
Powiesz mu, hello, jak ci minął dzień? Chcecie zobaczyć nagiego i zerżnąć w oś czasu? To proste, Matt. Zapomniana sztuka konwersacji.
Aj, cholera.
O kurde, ale cię zamarynowałem swoim specjalnym sosem szefa. <laughs> Tak, faktycznie jestem rżnij maszyną doskonałą, ale hej, nawet nie wiem, jak masz na imię. Delilah? A to męskie imię czy damskie jest? No, dlatego, że poszukuję swojej tożsamości, ty pieprzony indyku. Sorki, indyku, którego pieprzę.